Witajcie, nazywam się Milena Skalska i jestem specjalistą do spraw podologii. Dzisiaj na moim fotelu goszczę klientkę, która zgłosiła się do mnie z brodawkami wirusowymi na podeszwowej stronie stopy. Pokażę Wam, jak radzę sobie z tym problemem, który na co dzień możecie spotkać także w swoim gabinecie. Zapraszam do obejrzenia zabiegu. Zobaczcie, jak wygląda zmiana. Mamy do czynienia tak naprawdę z dwoma ogniskami, które znajdują się pod drugą i trzecią głową kości śródstopia u mojej klientki. Zabieg rozpocznę od dezynfekcji skóry. Użyję preparatu Septi Starter. Jest to spray odświeżający o bardzo przyjemnym zapachu, który działa antybakteryjnie i antymikrobowo. Nieodłącznym elementem zabiegu jest oczywiście wywiad podologiczny. Wywiad podologiczny pozwala nam na stwierdzenie, jak długo ta brodawka jest na stopie, czy były wykonywane jakieś zabiegi gabinetowe, czy tylko klient próbował sobie poradzić z tym w domu. Pamiętajcie o tym, że wywiad podologiczny jest bardzo ważny, szczególnie w przypadku zmian, jakimi są brodawki. Ważne jest, żebyśmy poinformowali też klienta o tym, że jeżeli wirus H P V wygrał z jego układem odpornościowym, to świadczy o tym, że ten układ odpornościowy jest po prostu słaby. A to jest związane z niskim poziomem witaminy D trzy. Kolejnym elementem zabiegu jest prawidłowe oczyszczenie skóry z hiperkeratozy, która zasłania nam brodawkę wirusową. Wspomagam się tutaj preparatem z dwudziestopięcioprocentowym mocznikiem. Do usuwania zmian używam skalpel numer dwadzieścia oraz dłutko w rozmiarze trzy. Uważajcie, aby pracując z tymi ostrymi narzędziami nie skaleczyć naszego klienta. Gdy oczyścimy już zmianę z hiperkeratozy, czas na zastosowanie bardziej specjalistycznej metody. U tej klientki zastosuję kwas monochlorooctowy, który aplikuję dokładnie w oczyszczone zmiany za pomocą mikroaplikatora. Po zastosowaniu kwasu wykonuję u klientki na stopie odciążenie wraz z opatrunkiem okluzyjnym. Klientka opuszcza gabinet z tak przygotowanym opatrunkiem okluzyjnym i należy jej zwrócić uwagę na to, żeby pamiętała, że po dwudziestu czterech godzinach opatrunek należy usunąć. Czas na rekomendację terapii domowej. Pamiętajcie, że jest to nieodłączny element tego zabiegu, gdyż to właśnie preparaty wspierające przyczynią się do szybkiego zakończenia terapii. Moja klientka otrzyma do terapii domowej serum Mycoverum, które zawiera aż jedenaście składników aktywnych. Dodatkowo rekomenduję pacjentce wykonywanie moczenia stóp w soli jodowo-bromowej. Jak Wam się podobał mój warsztat pracy? Czekam na Wasze komentarze pod tym filmem i życzę Wam samych sukcesów w walce z brodawkami wirusowymi u Waszych klientów.